A no
<laughs>
Ej, ona to mi prima ratrela.
O smak wygranego kapselka.
Kapselka w moim metalowym kubeczku.
W moim metalowym kubeczku Radler ideolo, kurwa brader, ale kombo leje Arnolda z puchy, pół na pół, z lodu herbatą, na
Dobra, alkom. Leje Arnolda z puchy, pół na pół. Walę Arnolda
Do
morze,
spuchę, pół na pół.
Panowie, już po całym, po całym, po całym występie to powiem wam, że duetu to wy nie zrobicie.
kurwa.
Jak nas trzech śpiewa.
A tam, cholerę gadasz. Ląduję w krainie miesiąca Bayer.
A, F dwa, F dwa, F dwa, F dwa, F dwa, F dwa.
Dwa, dwa.
Git.
Nie, już nie dałem.
Że masz pizdy dwie? Ja mam jednego chuja, nie wyrobię na dwie. Czy ja go widziałem tam?
Nie.
Pozdrawiam cię. I lepiej lej. Lej mi wódę. Bo wyjebie z butli ci. Gwiazda spada na głowę ci.
Reload.
Pokaż chuja, jak ja ci.
Nice.
Mam dużą lufę, ty o tym wiesz. I tylko, tylko, tu gdzie chcesz.
E.
E, drobniecie jajka? Okej, okay, dzięki.
Jajka? Nie.
No.
Oj. <laughs> Nie!
<laughs>
Nie, nie da się tam tego podnieść, co go wyrzuciłeś.
Rzuć niego granat.
Eee, nie stać mnie na granat, mam zero złotych.
Dwóch w apartach, dwóch w apartach.
<laughs> Dobra, idę ci pomóc.
Ty, co się dzieje z tym?
Masz, masz go, wziąłeś go.
Z Orangutini. Nie, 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 Orangutini stał. Nie, ja mam galika.
<laughs>
Co się tam dzieje? Ktoś a, wierci?
Z czego on strzela?
Wierci w ścianie?
<laughs> Kurwa, wiertarka. To jest ziomek. Leży. Gwiazda. Jest jeden. Do grobowca wchodzi. Tu ten Hamon. Kurwa! Tu ten Hamon wejdzie teraz we mnie.
Cały, czy tylko część?
<laughs> Demon.
Rozumiem.
Demon Tutanchamona.
Kutenhamona.
A Tutanchamona.
Tak, Kutankamon.
No to patrzcie na mnie.
A.
Zajebiście.
Jest fajnie.
No, to będzie, kurwa.
<laughs> To jest mój pierwszy kill w tym.
Na pewno, na pewno będzie wśród... <laughs> Nie, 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 to Ador ma dwa kile. Myślę, że to naprawdę jego pierwszy kill, kurwa, jest.
Nie żartuję. Pierwszy kill, zabiłem kurczaka.
Ajajaj.
Secondini midini.
A bo oni stekiem biegną. Chłop stekiem jest.
Siema.
Jesteś stekiem, Harry.
Kim jesteś?
Jesteś tekiem, Harry.
Czy nie tekiem, tylko stekiem.
Stekiem.
Tekiem.
Takiem?
Stekiem.
Asus Q X.
Tak, to on.
Jesteś tekiem, Harry.
Teraz ja jestem stekiem.
Brr, brr, patapim.
Czekajcie, czemu ja w ogóle strzelam z uspa, jak ja mam M-kę kupioną?
Możesz mi oddać, jak nie chcesz.
Po co ci M K jakąś uspa?
Nie wiem, i tak się... Najlepsze jest to, że tak wychodzę z tego spawna i się tak zastanawiam. Kurwa, czemu ja eko idę? Dlaczego po wygranej rundzie nie stać mnie na nic, tylko z tym uspem wychodzę?
Czarny kurczak.
Kurwa.
Widziałeś Rudzik?
Ej, co się stało z tym kurczakiem? Czemu on tu stoi? Gangman.
<laughs>
Jo.
To piątka.
Siemano. O, Glorbo.
Tu jest.
Siema.
Nie masz psychy.
Nie ma go tam. Wow.
Ej, no, <laughs> ała.
Przez smoka dostałeś.
<laughs>
Taki piękny hedzik przez smoka. Jakbym do przeciwnika strzelał, to bym kurna go nie trafił nigdy.
Tak jak ty siedzisz.
Chłop połamał dupę.
Wieloterenowy. M P dziewięć.
Dobra, był w tym.
Gdzie był?
Co?
Ty, ej, nie odbijam się w twoim oku.
No z kanału wyszedł.
Nie. A.
<laughs> Żółwie ninja.
Jak, jak, Tadzio, jak Tadzio Norek?
Tak, to był on.
Ten, Mariusz, ten, ten Szymon cię wyzywa, że go teraz zabiłeś.
Żółwie ninja. Bynajmniej.
Trudno.
Ten Szymon to wszystkich wyzywa. Nie wyzywają. Unlucky.
Ej, dwa kile mam w tej...
No, wszystkich wydał.
Dwa kile już w tej rundzie mam.
Trzy.
Dwa kurczaki padły.
Dwa kurczaki, kiełbasa.
Um. <laughs>
Co?
Chodź, skocz na mnie.
O, ej, dobra, to jest dobre. Patrz to. Nie spodziewałem się. Będę wychodzić.
Wychodzą tam. Ale jeden leży. Szym...
To jest dwóch co najmniej.
Szymon.
Nie strzelaj na razie, nie strzelaj.
Okej.
Ja nie widzę, nie widzę.
Jeden jeszcze.
Będzie się mnie spodziewał.
Nie będzie. Mówiłem. <laughs> Jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden. Słyszałeś. Skocz sobie na to.
No to ten gość.
Oj.
Łamie.
<laughs> Czemu we trójkę <laughs> w tej samej pozycji idziecie?
No.
Nie rzucaj tego, nie rzucaj, nie rzucaj, nie rzucaj.
Nie przejdziecie, on już na B poszedł.
Każę ci zostać, <laughs> rano ty nie. Żółty kazał zostać, rogi, to nie wiem. O nie, flash. Dobrze.
Ty, fontanna się pali.
No tak, tak.
Czemu fontanna się pali?
Widziałeś takie rzeczy?
Łatwopalna. Actually, woda może się palić.
Lipinki łużyckie.
<laughs>
Action, jeżeli rozlejesz olej, bo nie.
Actually. Ej, dawaj ci na pięć A W P.
Co mi kup?
Brr.
Co?
Ja, Ananasini.
Mam, mam kupić pięć A W P?
Ananasini, kupa W P. Ananasini, kupa W P. I jeszcze jedną.
Ja...
Nie, jeszcze.
Anusini.
Nie. Ananasini.
Przepraszam. Musiałem.
To dla Maksyma. Anusini.
Nie, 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 nie.
Ale ma biało.
Aha. Zaślepił mnie i ktoś mnie zasłonił, nie mogłem przejść.
Anusini. <laughs> Sorry, Anusini.
O!
Kurczak, chodź. Jesteś ze mną. Będzie łaził za mną. O, jeszcze drugi kurczak, chodź. Mam dwa kurczaki. Safe, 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 panowie.
Nie, ja to ugram.
Jest nas trzech.
No dobra, teraz trzy na trzy.
Nie safe, chodźcie tu.
Wchodźcie, no, wchodźcie.
Jeden tu w rogu.
Turu, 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 tu.
Defuzuj,
Raz, raz, raz.
Okej.
defuzuj, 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 defuzuj.
To się zrobi.
Gdzie jest bomba?
Już.
Dobra.
<laughs>
Sorry, ale szukałem jej w fontannie.
<laughs> Jeszcze go ziadzi go.
Dużo na B.
E, chyba jadą B.
Idę, biegnę, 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 biegnę.
Wszyscy na B, no mówię, że B.
Co mówisz?
No chyba B jest, wiesz?
Na
Bibi.
Ale, ale to tylko chyba.
banana wychodź, tylko jest ich tam pełno.
Nice.
S? Kurna, zgasł mi banan w smoku.
Gdzie, gdzie?
Slash C T. Jeszcze. Tu widzisz gościa. Defuj, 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 defuj.
Dobra, dawaj, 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 dawaj. Nice, good job.
Aaaa!
G G.
Dobrze. No, no, bo dziewięć sześć cztery gościowi zadałem, no.